Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zdrowomanii. Dzisiaj będzie coś słodkiego, śniadaniowego, można powiedzieć. Będzie to przepis z książki Kingi Paruzel. Jest to książka z fit słodkościami, ale właśnie niektóre z tych słodkości można tak jakby zaadaptować sobie na śniadanie. I mam dla Was trzy takie książki. Na końcu będzie konkurs. Jeżeli spodoba Wam się przepis, albo nawet jeśli Wam się nie spodoba, to zostańcie ze mną do końca i mam nadzieję, że skusicie się na taką książkę. Jeśli chodzi o to, co będziemy dzisiaj robić, to będzie to egzotyczna gryczanka, czyli coś takiego jak owsianka, jaglanka albo coś w tym rodzaju, tyle tylko, że z kaszy gryczanej niepalonej, która właściwie nie będzie gotowana. Ja przyznaję, że na początku byłam sceptycznie nastawiona, no bo jak to tak, niegotowana kasza gryczana, jak to będzie smakowało? I smak jest taki delikatnie orzechowy, można powiedzieć. Ogólnie kasza gryczana niepalona nie ma zbyt wyrazistego smaku, więc pod tym względem jest ok. Jeśli nie lubicie kaszy gryczanej, to być może kojarzycie ją właśnie z taką paloną kaszą gryczaną, która moim zdaniem jest mniej smaczna. I ja osobiście wolę tę, tę nieprażoną, niepaloną. I tutaj będziemy, nie będziemy tej kaszy gotować, tylko ona jest już zalana przez całą noc, moczyła się w wodzie. I tutaj jest takie zalecenie, aby moczyła się razem z czterema migdałami. Ja akurat nie miałam migdałów, więc dodam takie płatki migdałowe do niej i będę to miksować razem z mlekiem roślinnym. Przepis oczywiście będziecie mieli na dole, tak jak mówię, jest to przepis Kingi Paruzel, pochodzi on z tej książki. Przystępujemy do działania, a na końcu będzie konkurs. Także ja tutaj mam już tę kaszę gryczaną, która się moczyła przez całą noc, później ją odsączyłam, przelałam na sitku i będę ją teraz miksować. I teraz będziemy ją mm, mieszać z bananem, który doda nam słodyczy. Oczywiście im bardziej dojrzały będzie nasz banan, tym bardziej słodka będzie nasza gryczanka. Do tego dodajemy sto mililitrów mleka roślinnego. Ja mam mleko mm, ryżowe. Odmierzamy sto mililitrów. Jeżeli damy za dużo, to będzie po prostu za rzadka i nie będzie nam się to zbyt fajnie układało razem z tym musem ananasowym, który zaraz będziemy do niej jeszcze dorabiać. Także dodajemy to. Dodajemy też te migdały. Ja tak dodam takich mniej więcej łyżkę. Oczywiście jak zwykle robię to na oko. I jeszcze odrobinę cynamonu. I blendujemy.
Ok, wszystko się już zmiksowało ładnie na gładki krem. Blender będzie mi jeszcze potrzebny, będę miksować ananasa do tego, ponieważ tą gryczankę będziemy przekładać z ananasem. Co by tu z tym teraz zrobić? Może tak. Mam tutaj ananasa już obranego. Bardzo dziękuję mojemu mężczyźnie za to, że mi go przygotował, mojemu asystentowi. Ja sobie pokroję to w kosteczkę. Do blendowania nie musi być tak duża ta kostka, ale też zostawiamy trochę tej kostki, żeby to na wierzchu przyozdobić. Michał pyta, czy można użyć ananasa z puszki. Ananas z puszki jest już mocno przetworzony i posłodzony i zdecydowanie nie rekomenduję używania ananasa z puszki, Michale. Oczywiście idealnie będzie, jeśli ananas będzie już mocno dojrzały, bo on wtedy będzie słodki i będzie przypominał smakiem takiego z puszki. Miksujemy. O, mamy tutaj już gładką ananasową masę i teraz przekładamy to do miseczki tak na zmianę. Trochę tego. Tu można byłoby nawet dodać trochę mniej tego mleka, wtedy będzie rzadsze. Oj, zrobiło mi się <laughs> trochę za dużo. I na końcu jeszcze przyozdobimy to tym ananasem pokrojonym. I przystrajamy to nasionami, nasionami chia i tutaj Kinga zaleca, aby użyć też owoców goji. One rzeczywiście fajnie by pasowały, bo jakiś czerwony element by się tutaj przydał, ale ja akurat nie mam takich owoców i przyznaję, że ja ich za bardzo nie kupuję, bo jakoś tak nie przypadam za nimi. Ale użyję tutaj jeszcze surowego kakao też jako takiego dodatku zdrowego. Ostatnio przypadam za takimi kruszonymi ziarnami kakao. O, jest to dodatek zarówno ozdobny, jak i zdrowotny. Także nasza gryczanka jest już gotowa, jest to fajne śniadanie, ewentualnie deser. Jest to dosyć specyficzna w smaku, taką ma specyficzną konsystencję, powiedziałabym. Ja się przekonałam do niej dopiero za drugim albo trzecim razem, bo tak na początku było mi dziwnie. Gryczanka jest gotowa, więc przechodzimy tutaj do książki. Jeśli chodzi o to, co w niej znajdziecie, no to są to naturalnie słodkie i zdrowe fit słodkości. Jak głosi okładka, są tutaj bardzo różne rzeczy, bardzo dużo jest też takich praktycznych informacji, co można, jak można zamienić na niektóre niezdrowe produkty zdrowszymi, jakie są mąki do wyboru, jakie one mają właściwości, jak się zachowują podczas pieczenia i podczas smażenia i tym podobnych czynności, które wykonuje się z mąką. Czyli jest tutaj bardzo dużo takich fajnych wskazówek. Jest sporo przepisów wegańskich, bezglutenowych. Generalnie chyba nigdzie tutaj nie widziałam cukru, tylko wszędzie ten cukier jest zamieniony czymś.
E, tak więc książkę polecam i możecie ją wygrać, przysyłając do mnie na kontakt małpa zdrowomania kropka p l odpowiedź na pytanie, a właściwie po prostu przepis na swoje ulubione zdrowe fit słodkości. Jestem bardzo ciekawa, może zainspirujecie mnie do czegoś ciekawego, bardzo chętnie też jakiś przepis bym wykorzystała w Zdrowomanii. Będzie to też być może jakaś forma wyróżnienia dla autora tego przepisu, a oczywiście trzy najciekawsze nagrodzę tą książką. W opisie pod filmem oczywiście znajdziecie adres mailowy, pod który możecie, na który możecie wysyłać maile z odpowiedzią i tam będzie też napisane, do kiedy ten konkurs będzie trwał. Tak więc zachęcam Was do udziału w konkursie i do przesyłania mi swoich pomysłów na fit albo zdrowe słodkości. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Nie mrucz, kiedy ja podsumowuję. Bez sensu.